Siemanko. Musimy stąd wyjść. <laughs> Żeby nas nie zabiło nic po drodze. Boże. Masakra. Dobra, jest most, jest most. Jest drzwi. Są drzwi. Są, są. Idziemy do chóru. Capricolium. Dobra, idziemy. Jezu, jak to strasznie jest. O, jeszcze ta zła muza. Aha, to te pojebane pokoje. No, niech sobie będą. A, nie ma wisielca. Podejrzane. Gdzie idziemy? Nawa. Nawo. W kościele. Jakaś nawa. Dawaj, dawaj szybko. Ej, co jest? Aha. Widzicie? Kółeczko. Dobra, poszło. Jezus Christ, gdzie jestem? Tu biureczko jakieś. Aha, to kula. Dobra. Nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Idziemy dalej. Aha, tutaj jesteśmy, dobra. Jezus.
Ah, you again. Incredible. You found Vile's recipe.
O, masz skrzynkę, udław się.
But there might still be a chance. Listen carefully.
Żryj.
Alexander is working on opening a gate, a door to another realm.
Wrota, Stargate jakiś.
It's where he wants to go. If you could put your anger aside, let him open the portal before you take your revenge.
Goa'uldy chcą tu sprowadzić.
Let me pass the gate.
Aha, no dobra. Jezus. A, to się tylko zapisało coś. What the fuck? Aha, aha, dobra. O, coś tam chodzi. Coś tam. O. Co tu mamy? Pokrętło. Jakieś wiaderko wyszło ten. W ogóle pokrętło się kręci na cień tylko tego pokrętła. Stary, co jest?
No, kręć się. Ja mam takie pokrętło drugie. Aha, nie mamy... Boże, coś tu jest za mną. O ty skubańcu. Ja wiem, mięcho. A. Gary. Gary move out. <laughs> Jezus. Dobra, oddawaj mięcho. Coś ciągnie za linę, oddawaj. Dawaj. Ale po co ja to mam zrobić? Dobra, mam kość. Mam kość, której nie mogę wziąć. Podnoszę szczątki i dostałem olśnienia. I co mi tu piszą? Kość jest pokryta śluzem. Aha. Śluzem. Tak on powstał. Wzięli ślinę tego potwora i on go tu sprowadził jakoś. Jezus! Idę stąd. Nie, to jest zła gra. To nie jest gra. Nie, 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 nie. Co tu się dzieje? Transept. Co to za słowo? Złoty denar. Piwo jasne. Może będzie się coś działo. O, żeż pizdu. Już tu jasno jest. Ale ładnie. Jezu, nie tu Jezus. Ile to jeszcze potrwa, baronie? Zabij mnie, zabij mnie. Kill me, motherfucker.
Prepare you.
UPKA. I co? Tyle? Boże, tutaj kurde trzymali jak Willow. Val Kilmera trzymali w klatce. O kurwa. Jezus Maria, ciemno jak w dupie. Zamknę drzwi, bo jakby mnie tu coś chciało w tą dupę ugryźć od tyłu, to nie dam się, nie? Jezus. Jezus. Mysza, gdzie ty idziesz? Uciekaj stąd, ludzie. Boże. Jest tam jasno. No. Kurde. Jezus. Co ja tu robię?
Ale oni mieli narąbane we łbach. Ten jakiś kurde poryty. Ten jakiś kurde niedoszły błazen. Stańczyk. Amnezja. No i co? Wezmę to i mnie zadźga coś, ta? Co to jest? Fragment kuli, dobra, jest spoko. Kurde, co tu się dzieje? Dotykamy tego, nie? O! Gwałciciel, aha! A. Aha, no a jak gwałcił ludzi, no to czego innego oczekiwał od życia? Teraz też tak powinni robić. I co? Co ja tam mam dać rękę? Naczynia. A po co mi ta krew? Mam słoik. Lina. Czekaj, mam grzyba. Mam szczątki. Jak mam opuścić to coś? To znaczy, że nie mam liny, której tu nie ma. Czyli... Dupa, nie? Tu jest wpis do liny, której nie mogę użyć. Czekajcie, tu mam piłę fajną taką do cięcia ludzi. Nie, nie pomogło. Coś tu wykombinujemy. Grzyba. To z kawałkiem tej linki. Nie ma nic. Będziemy musieli tu pewnie wrócić. O, dobra, idę stąd, idę stąd. Leżu drzwi, otwórzcie się w jakąś stronę, kurde. A, dobra. Daniel, nie pękaj, tu mamy świeczki zapalone. Kurde, oni musieli dużo kasy na te świeczki wydawać. Z ludzi robili. Dobra. Idę tu naprzeciwko. Naprzeciwko. Nie. Za jakie grzechy? Za ja. Mam tych świeczek to. No żeż w mordę, co ja tu widzę? Jakiś odważnik. Miotłę widzę. O, krzesiwko. Biedna babka. Jezu, jaki poryty ziomek, kurde. O, coś tu było. Coś tu było. Dobra, dawaj ten krzesło. Stołek. Porywaczka klęczała z rękoma, czuła się... Łyk piwa, kobieta histeryczny. Nie, to nie ten przycisk, dobra. Dobra, stołek.
No, już odpływasz? Dobra, co my tu mamy? Mamy ten odważnik. O, mogę go... Jezus, tu jest szafa i tu będzie coś złego na 100%. Pytalaj. Jaki uli. Dawaj. Dawaj, kurwa. W razie czego bronię się. Jakie woli? Woli tutaj jakiś jest. Gdzie jesteś? Dawaj linę, dawaj linę. No, coś mi się udało. Dawaj tą linę, zasrańcu. No dawaj ją. Gdzie tu jest miotła? Pozamiatam tą linę. Dajesz, kurde. Łożesz w mordę. Jakaś elficka przelatuje przez nią. Czemu jej nie mogę wziąć? To w drugą stronę lecimy. Mi coś tu zniekształciło. A, no dobra. No zasrańcu. Dawaj linę. Jezus, kurde. Jezus. No i kurde zwariował dupek, no. Dobra, dawaj. Dawaj linę. No już mi sam, kurde, jakieś wspomaganie tu mam. Kurde. Dasz mi tą linę, zasrańcu, czy mi nie dasz? O Jezus. Dobra, to chyba nie ta lina. Dobra, masz tu woli stołek, usiądź sobie. Masz tu wiadro. Co to tak lata? Jezus, kurde. No, to idę stąd, idę stąd, no. Dzida, Daniel, w prawo, w rurę. Do góry. Patrz się, schody są do góry, a naprzeciw... No widzę, kurde. Ten? No nie, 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 no wizja, nie. Puść mnie, ty siepaczu, ty.
The cradle is ready.
Orkowy siepacz. Siepaczy.
How can you partake in this? Is he all right?
He is one of the wicked.
Istna bestia.
Don't pay his lies any attention.
Ale powiem wam, że ten bestia ma dość przekonujący głos.
He set a man on fire.
My fault! Why won't anyone listen?
That's horrible. Of course. We are dealing with monsters here.
Daniel, ulecz się, proszę, ulecz się. Mhm. Już normalnie. O nie, co ja tu widzę? O Boże, to straszna śmierć jest. No nie, no nie, no.
No, please! Do anything! Whatever you want!
Dawaj krzesło.
Anything! Do anything! I'm innocent!
Jezu, ale to musi być straszne, jak oni tak oskarżali ludzi nie niewinnych. No i dobra. Stary, zapalę tu świeczkę, żebyś kurde nie wariował. Jeszcze gdzieś mogę. No i co? Mam dotknąć trójkątogłowego? Tu pewnie jest coś schowane za tymi mąkami moimi. Tak jest. Masz, kurde. Grunt zjedzę. Oh, safe. Dobra, stary, naciskam to. Podpalać wył. O, żeż pojebanik, on już pewnie nie mógł srać potem. O, ale ja już jestem jakiś normalny. No i gdzie jest... Gdzie jest moja lina? Nie ma liny. Dobra, idę stąd, kurde, ręka mnie boli, ja pierdzielę. Dobra, schodami na górę. Nie, o, słyszę coś, idę stąd, idę stąd, idę stąd. Dawaj, dawaj, Daniel, dawaj, dzida, znowu się zepsułeś. O, ale miło. Siema, stary. Dawno nie. O! O, tu na pewno mi coś wyskoczy. Jakiś dupek. No, dawaj, krzesiwo, half life, młotek, life, krzesło. O, co ja widzę? Linę! Taką, co dostał sam Władcy Pierścieni. Sznurek. Leżał na stole, zwinięty. Dobra, o, oliwa. O, mamy krucyfiks. O, dobra. Macie tutaj z powrotem. Ty kurde, no, stary. To diablo. W imię. Dobra, a spadaj. O, Gina mamy. Ginu. Stefano. Dobra, otwieram szafę. No nie. Cylinder.
Tęsknię za tobą, ukochana, skoro Napoleon wyzwolił Polskę i zwrócił im kraj. No, stary, dawaj se siana. O, notka jest z dziurą w środku. O Jezus! O. Tortury są fascynujące. Nieuruchomienie ofiary jest lepsze. Demonstracja. Dobra. Coś ważnego tam było. Okej, dobra. Krzesło, co ty robisz? Nic tu nie ma. Mam linę i jak tam zejdę, to na pewno mnie coś zje już na 100%. Dobra, stary, idę tu. Idę do przodu. Otwieram drzwi. Gdzieś tam widziałem, że ten obraz się zmienia na jakąś bestię. O, na YouTubie sobie możecie poszukać. O. Nie. Dobra, to gdzieś tutaj było chyba. Dobra, kurde. Idę stąd. Idę tu się znaczy. Mam kule wszystkie, tak? 1, 2, 3, 4, nie, 5 mam. A, jeszcze jedna. Trzeba pewnie ją wyłowić z tego bagna. O, dobrze, trafiłem. Wiaderko. To będzie komiczne na 100%. Lina. Lina? Nie? Tego? O kurde, zadziałało. Dobra. I co? Mam słój pełen krwi. Mam wiadro smoły. Mam grzyba. Kość. Kurde, co ja to z tego ulepię? Jakiegoś kurde draga. Gdzie ja mam iść w ogóle? Z tym szajsem? Czekaj, mam kulę już. I co, jak tą kulę się składa? To się nie uda, to pewnie tu jakoś. Tutaj. Dobra, to wszystkie kule mam, to muszę stąd iść. Dobra, to wiejemy stąd. Boże, to jest złe, to jest zła gra. To jest zła gra. Idziemy stąd, idziemy stąd. Kurde, te rury są wszędzie, ja pierdzielę. Jakieś gumbasy nas będą atakować. A właśnie. Muszę iść do tego czubka, co gada.
Faktycznie. Jezu, uciekam stąd, uciekam.
I see you have all the orb pieces you need.
Stary, zamknij się.
I know I have no right to ask anything of you.
No to co chcesz? Powiedz mi, no.
Find it in your heart to gather the ingredients for Vile's tonic before attempting to mend the orb.
No mam już te składniki, zasrańcu.
Still be a chance for you to save me. Please, my fate is in your hands.
No stary, no co mam zrobić? Powiedz mi. No masz, masz grzyba. Nie zamierza tego <laughs> zjeść. A kość chcesz?
I see you have all the orb pieces you need. I know I have no right to ask anything of you.
No stary, ale jak ja mam to zrobić, kurde?
But if you could find it in your heart to gather the ingredients for
No mam te składniki, zasrańcu. Masz smołę, zamknij się.
Vile's tonic before attempting to mend the orb, there might still be a chance for you to save me.
Masz do tej zasranej maszyny.
Please, my fate is in your hands.
Dobra, rzucam grzyba tu. Muszę ją najpierw oczyścić. Dobra, masz. Czekaj, to coś, jakaś kombinacja jest. Co ja mam zrobić? Oczyścić krew mam? Ale jak ja mam to zrobić? Czekajcie, mam tu... A te pokrętło do czego jest w ogóle, kurwa? Ja pierdzielę, no ja nie wiem, tutaj nie, a może to z grzybem? To z... Czemu to znika? Nie znikaj, zasrańcu.
I see you have all the orb pieces you need. I know I have no right to ask.
Dobra, idę. Dobra. Idę tam do tego kurwa portalu całego zasranego niebieskawego, co wali piorunami. The God of the Hellfire. I bring you Raiden. Jezus, kurde, tam był grunt, tam był chodził ten pajac, kurde. Jezus. Jego powinni tam naciągnąć i nabić na tego kołka. Jebło drzwiami za mną, ja pierdzielę, co ja im zrobiłem. No nie, skurde. Jezus Maria, co tu się dzieje? W głośnikach mi buczy normalnie. No i co, mam tam wejść? Żeby mnie co zabiło? No i dobra, kurde. Idę, biegnę, kurwa. Jezus Maria, kurwa, Jezus! Śpij.
O Boże. O Jezus. Co to było? Żre mnie, normalnie mnie żre. Co on robi? Ty, jakieś drzwi się zamykają, otwierają. W ogóle ten ekran jest jakiś przesunięty, jakaś studnia jest. Kurne. Jezus, Jezus! Ja pierdzielę, wypierdalaj stąd. Idź stąd, ty ubrałbyś się, kurwa. Jezu, pewnie mi ukradł wszystkie przedmioty, kurne. A,
You had me worried.
ja już wiem, o co chodzi. Tu jest jedno zakończenie z gry.
Quite frankly, I'm not sure what to do with you.
Jak tu się zostanie, nie wyjdzie stąd, to cię pożre.
I hold no grudge against you, Daniel. We are so very much the same, you and I.
Dobra, ja chcę wyjść. <laughs> Ale pośmiech, zasrańcu.
You drank my amnesia mixture? It does explain so much of your behavior. You never did finish what you set out to do.
Dobra.
You talked about redemption, how you would face the orb's shadow and save our work, and me.
A. Stary, mam tu wiadro.
I will grant you another chance to redeem yourself. You can wait here and stop the shadow.
Dziękuję, przyjacielu, mam z młotka.
Thank you, friend.
Stary. Mam tu... Jak ja silny jestem. Dobra. Nie. Zostaw mnie, zostaw mnie, Jezus Maria. Nie widać mnie. Dobra, idę stąd. Ha! Nie macie tu, co? Nie macie tupku. A, będziemy kombinować, widzę. O, butelka z winiaczem, kurne, przydał. Biedne ptaszki, ja bym na ich miejscu uciekał stąd. No dobra. Jezus! Ja pierdolę, jebło mnie tu jakiś flashbangiem. Ale ma pisiorka, <laughs> kurwa. Czekaj, kurne. O, krzesiwo. Stary.
Tu ludzi. Dobra. Był tu, coś tu walnęło, sowa chuchnęła. No, no, otwieraj się, dawaj, tu jakieś ametysty, szmaragdy, dobra. Wiadro. Mam wiadro. Krzesiwo mam. Mam krzesiwo. No dobra. To co oberwać? Zamknięte, dobra. Kombinujemy. W rurze leży klucz, ale nie można tam dosięgnąć. O! O, widzę go. No nie wierzę, ja bym tam rękę wsadził. Nawet dwie. Dobra. Co mamy robić? Znikła. Dobra, gdzieś pewnie do podziemnego poziomu z Mario wpadła. Tu ten dupek pewnie siedzi. O kurwa. Kręcę se. Kręcimy. No. Jezus Maria, w ogóle ja z tą zdupioną myszką gram. Dobra. Kręcę. Mam wiadro. Ja pierdzielę, no to dawaj tą linę, zasrańcu. Daniel. No Daniel, no. Dobrze kręcę. Wyciągłeś linę? Jest, o. Dobra. Jak mi tego wiadra nie wpierdoli ten kurde potwór. Lewiatan. O. Walnęło w wodę. Pewnie jak już walnie w... O jest, wodzia. Jakaś cisowianka, Bonaqua. Stary, coś tam gadało. No dobra. Mam tu wodę. Innych interaktywnych rzeczy tu nie ma. Dawaj wiadro. Kluczyk. Zardzewiały klucz. No kurwa. Masz. Zajebiście ci. Dobra. Idę stąd. Idę, idę. O nie, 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 goni mnie, goni mnie, goni mnie. Wypierdzielaj, wypierdzielaj. Nie, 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 nie. O ty bydlaku. Mhm.
No dobra, że nie, żeby niby ma mi się udać, ale... Ach, uda mi się. <laughs> Ja mam pochodnie, nie mam? Idzie, tu jest jasno. Aha, no dobra, nie idź w stronę światła, dobra, stary. Czekajcie. Dobra, biegnę tu, biegnę. O, pajęczyny, Spider-Man, Spider-Man. O nie, o nie, o nie, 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 nie. O, schody, schody są okej. Czemu mnie to spotyka? Jedź, biegnij, biegnij, biegnij szybko, biegnij. Biegnij, stary, drzwi, klikam, klikam. Jest, udało się, udało się, udało się, udało się, udało się. Hazel, Hazel. Spoko, loko. Wspaniałe przygody w Algierii. Algierii. O kurde, byłem tu już.